Modne diety nie działają. Detoks sokowy, keto, carnivore. Brzmi znajomo? Dlaczego modne diety nie działają? Już tłumaczę. Po pierwsze, efekt wow. Będziesz chudła bardzo szybko. Będziesz trochę cierpiała, będzie cię bolała głowa, będziesz miała nudności, będziesz miała zaparcia, ale efekty przyjdą szybko. Tylko problem jest w tym, że organizm będzie to traktował jako alarm. No a stracone kilogramy bardzo szybko wrócą wraz z poczuciem frustracji i porażki. Po drugie, jasne zasady gry. To wolno, a tamtego nie wolno. Masz konkretną rozpiskę, masz konkretne zalecenia i masz się ich trzymać. Koniec. Brzmi prosto, no ale życie tak nie działa, bo wystarczy jedno odstępstwo i już pojawia się poczucie winy. Po trzecie, bajki, w które chcesz wierzyć. Magiczne składniki, cudowne suplementy, jakieś fajne herbatki, soczki, koktajle i tak dalej, i tak dalej. Prawda jest taka, że tak naprawdę działa duży deficyt energetyczny. Za duży. Nic magicznego ani cudownego. Bardziej strasznego. Po czwarte, one nie uczą cię, jak jeść i co jeść na co dzień. To jest sprint, a zdrowe odżywianie to jest trwała zmiana nawyków na lata. To jest maraton. Po piąte, utrata kontaktu z własnym ciałem. Bo kiedy żyjesz według restrykcyjnych zasad, to tracisz kontakt z sygnałami głodu, sytości, w ogóle ze swoimi potrzebami. Przestajesz ufać swojemu ciału, a to te potrzeby właśnie powinny być twoim przewodnikiem. I właśnie dlatego